Dzień dobry, zapraszam do nowego testu myszki Zaopin Z1, tak! Dzień dobry, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z testów tanich myszek z AliExpress. Dziś wjeżdża nam na warsztat Zaopin Z1 Pro, czyli siostra albo brat, <laughs> albo jeszcze coś innego ciężko określić. Jeżeli chodzi o myszki ze stajni Zaopin, jest to na pewno ciekawsza oferta dla osób, które mają dużo mniejsze dłonie, aniżeli jest to w przypadku Zaopinu Z2, więc kończymy gadanie i zabieramy się do otwierania. Pudełko jest bardzo podobne, jak to było w przypadku Zaopina Z2, różni się tylko i wyłącznie tutaj napisem. Otwieramy sobie pudełeczko i w pudełku znajdujemy klasycznie pokrowiec, który no może nam posłużyć jako takie pudełeczko do transportu, jeżeli jeździmy na jakieś różne eventy. I na samym początku znajduje się mycha. Jak już możecie sami zobaczyć, myszka jest zdecydowanie mała, ale sobie to omówimy w dalszej części materiału i powiemy, dla kogo ta myszka przede wszystkim jest. Dalej klasycznie w środku dostajemy pudełeczka. W pierwszym z pudełeczek dostajemy ślizgacze zapasowe, więc jeżeli sobie będziecie chcieli te ślizgacze zmienić, to fajnie, że producent coś takiego dorzucał, a powiem Wam szczerze, że te ślizgacze w Zaopinie są chyba jak na razie najlepsze spośród tych myszek, które testowałem. Są lepsze też troszkę niż w Incocie, ale jeżeli porównujemy to przykładowo do Ajazów, no to te ślizgacze są naprawdę kozackie. I powiem Wam, że może nawet zaryzykuję, że są chyba nawet lepsze aniżeli w Vxe, albo bynajmniej takie mam odczucia. Te pudełeczko sobie chowamy już tutaj z powrotem. Jest jeszcze instrukcja, no ale wiadomo, że instrukcja to jest raczej zbędna. I w tym pudełeczku, moi drodzy, dostajemy kabel. Kabel. No kabel jest taki w miarę elastyczny, więc jeżeli trafi nam tą myszkę podładować w trakcie grania, no to nie powinno być problemu. Jest, o, oczywiście finesik popsuł gumkę, ale to nic się nie dzieje, widzowie, z tym. <laughs> I w oplocie ten oplot jest taki całkiem przyjemny, nawet jest całkiem miękki, więc kabelek w porządku i dostajemy dodatkowo dongiel. Nie pamiętam, czy ja to wybierałem chyba jako dodatkową opcję, czy to było już w zestawie. Zobaczymy później, jak będę Wam pokazywał, gdzie to kupić. I jest dongiel klasyczny, tak jak to było w przypadku Zaopina Z2. No i to jest wszystko, co dostajemy w pudełku, więc lecimy sobie dalej. Kochany widzu, jeżeli chciałbyś sobie taką myszeczkę zakupić, oczywiście w opisie filmu zostawiam Wam link, z którego ja zamawiałem sobie tą myszkę. Jeżeli ktoś chce sobie poszukać, poszperać, to na pewno tą myszkę gdzieś da radę dorwać taniej. I pamiętajcie, żeby zakładać nowe konta na AliExpress lub śledzić, czy pojawiają się jakieś kody. Jeżeli ktoś się pyta, skąd ja jakieś kodziki biorę, to albo na stronce Wam się wyświetlają takie kodziki po zalogowaniu na główną stronę, albo jest taka strona, która nazywa się Łowcy Chin. I tutaj wchodząc sobie na stronkę Łowcy Chin macie zakładkę kupony do AliExpress i tutaj też osoba, która prowadzi tą stronę, bardzo często wrzucają jakieś kodziki i możecie sobie fajne kodziki zgarnąć i jeszcze jakieś obniżyć tą cenę tej mychy, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to warto sobie poszperać i poszukać, bo naprawdę na AliExpress da radę zamówić tanio myszkę. Macie tutaj dwie wersje, oczywiście mamy tutaj różne wersje kolorystyczne. Tu jest wersja Max, czyli ta z sensorem 3950, ona ma troszkę mniejsze LOD. Ja mam tego Zaopina Z2 właśnie w wersji Max, z tego względu, że chciałem przetestować, czy jest sens dopłacać do tej myszki. Zagram na podkładce szmacianej i nie widzę tej większej różnicy, żeby dopłacać tutaj do tej wersji Max, która jest też troszkę droższa. Ta cena w ogóle 411 zł jest mocno przesadzona, ale no tak jak mówię, nas raczej ta myszka nie będzie interesowała. Ja mam zamówioną tą wersję jest chyba jakiś taki jasno-niebieski. W CS-ie to się nazywa cyjanowy? Chyba cyjankowy. Jeżeli walnąłem głupotę, to przepraszam, ale jestem facetem, nie znam się na kolorach. Przesadzona jest ta cena. Ja chyba za tą myszkę zapłaciłem, słuchajcie, 200, 200, 200, 201 zł, więc to była naprawdę fajna promka. Tutaj ta cena 314 jest mocno przesadzona, więc poszperajcie sobie, bo na pewno tą myszkę da radę dorwać sporo taniej. Link macie oczywiście w opisie i nazwę możecie sobie wpisać i znaleźć sami. Myszka zdecydowanie należy do tych najmniejszych oferowanych sprzętów, jakie mamy obecnie na rynku. Z tego względu, że spójrzcie nawet jak mamy to w porównaniu do VXE R1 Pro Max, no to sami widzicie, że nawet Z1 jest sporo mniejsza, więc będziecie musieli brać pod uwagę, że ta myszka będzie skierowana wyłącznie do konkretnej grupy odbiorców. Tak jak przykładowo Zaopin jest troszkę większą myszką, więc jakby dla osób z większymi dłońmi ta myszka będzie optymalna, no to to jest też sprzęt, który no, jest skierowany dla konkretnej grupy osób. Jeżeli chodzi o samą jakość materiałów tego Zaopina, to tutaj znowu Zaopin stanął na wysokości zadania i tak jak w przypadku Zaopina Z2, te materiały są naprawdę bardzo fajne. Jeżeli chodzi nawet o kolorystykę, te kolory są też fajne, ciekawe, ale ta jakość plastików jest przyjemna. Biorąc tą myszkę do dłoni, nie macie zupełnie uczucia, jakbyście brali jakąś tańszą myszkę, tylko faktycznie macie uczucie, jakby to była myszka premium. Tutaj nic nie lata, wszystko jest naprawdę bardzo fajnie spasowane, przyciski prawo-lewo nie latają, scroll jest przyjemny, mógłby być tylko minimalnie szerszy, no ale też biorąc pod uwagę, że jest to myszka naprawdę małych kalibrów, to ten scroll też nie może być zbytnio szeroki. Też jeżeli chodzi o sam spód, prezentuje się on w następujący sposób. Tutaj też te przyciski są w kolorze tego plastiku. Więc pokazuję Wam mniej więcej, jak wygląda ta myszka w porównaniu do przykładowo Zaopina Z2. Jest to tak zwany kształt taki w kształcie rombu. Kiedyś była taka myszka Logitech G303, ona była w kooperacji chyba ze Shroudem i ona też miała taki kształt.
To było nawet, to się nazywało jakiś diamentowy kształcik, jakoś tak. Wiem, że kilku prosów cały czas na tym grało. No i tak jak wspominałem też w poprzednich testach, VX wydaje się małą myszką, no to Zaopin Z1 to też jest bardzo, ale to bardzo mała myszeczka. Pod obudową tego gryzonia znajdziemy przede wszystkim przełączniki Huano, które jakby nie są najlepszymi przełącznikami na rynku, ale trzeba przyznać, że w tym egzemplarzu akurat one sprawują się naprawdę bardzo fajnie i ja tutaj miałem lekkie problemy, wiadomo, że mam dosyć duże dłonie i jak gdzieś próbowałem chwytać tą mychę fingertipem, to też ważne było dla mnie to, żeby uniknąć takich przypadkowych klików. No i tutaj przez to, że zostały zastosowane właśnie te przełączniki Huano, które są lekko cięższe do wciśnięcia, no to udało się tego przypadku właśnie unikać. Jeżeli chodzi o samą baterię, to znajdziemy tutaj baterię o pojemności 500 mAh i muszę teraz jeszcze raz zaznaczyć, bo wiele osób pisze do mnie, że kupiłem myszkę, ale ma wrażenie, że ta myszka gdzieś nie trzyma baterii i musicie mieć świadomość tego, że jeżeli część z Was gra na większej liczbie herców, czyli przykładowo 4000, czy nawet te 2000, to żywotność tej baterii będzie proporcjonalnie krótsza. Jeżeli na przykład gdzieś tam producenci podają, że czas grania na baterii jest około 7 dni, ale są to parametry podawane dla 1000 Hz. Jeżeli te wartości oczywiście zwiększacie, no to ta wartość też na baterii będzie odpowiednio mniejsza. Jeżeli chodzi też o ślizgacze, tak jak wspominałem wcześniej, one są naprawdę bardzo, bardzo fajne i no jest to dla mnie ogromny plus, że kupując myszkę nie będę musiał się martwić o to, że gdzieś będę musiał zamawiać nowe ślizgacze, tylko są w zestawie, naprawdę bardzo fajne. Grałem na myszkach Zaopina, w sumie na tej Zaopince Z2 grałem ponad tydzień, teraz mam Zaopina Z2, którego kupiłem dla siebie, żeby go po prostu mieć i na nim cały czas gram. Też tutaj ślizgacze nie tracą jakby swoich właściwości. No i tutaj też te ślizgacze naprawdę są bardzo dobrej jakości, więc tutaj też ogromny plus. Jeżeli chodzi o sensor PAW3395, czyli sensor też topowy, tak jak było to w przypadku Zaopina Z1 Pro, nie wersji Max, bo wersja Max różni się tym, że ma po prostu sensor, który jest dostosowany do podkładek szklanych, więc jeżeli ktoś z Was gra na jakichś podkładkach szklanych, no to gdzieś musicie mieć świadomość tego, że ten sensor jakby może sobie dać radę na tych podkładkach, ale może mieć lekkie problemy, więc do takich myszek wybierajcie podkładki szmaciane, których test też będziecie mogli zobaczyć u mnie na kanale. Myszeczka bardzo mała, bo ma tylko 110 mm długości, więc no to jest naprawdę myszka dla małych dłoni. Warto jeszcze wspomnieć, Że ta wersja myszki, która posiada 500 mAh baterii, waży 51 gramów, więc mimo wszystko, że bateria tutaj mamy naprawdę sporych rozmiarów, to i tak ta myszka jest dosyć lekka, no i faktycznie czuć, że ta waga nie ciąży nam podczas samego grania, ale i tak uważam, że ta myszka jest naprawdę bardzo dobrze wyważona i nie ma tutaj najmniejszego problemu, przynajmniej ja jestem osobą, która nie lubi takich super ultra lekkich myszek, lubię jednak czuć, że ta myszka jest u mnie trzymana w dłoni, jest ta waga naprawdę fajnie dopasowana do tego modelu. No i moi drodzy, porozmawiamy sobie o komforcie z użytkowania tej myszki. Przyznam Wam szczerze, że gdy otworzyłem tą myszkę i pierwszy raz wziąłem ją do dłoni, pomyślałem sobie, kurczę, co to jest za myszka, nie dam rady w zupełności na niej grać, nawet postaram się zagrać jakiś mecz na offline, nie robić tego na streamie i opowiem o niej coś na podstawie tego jednego meczu, ale przekonałem się do tej myszki. Grałem w sumie na niej około 5 dni i nie było jakby mniej większego problemu podczas grania i przyznam Wam szczerze, że naprawdę grało mi się na tej myszce bardzo przyjemnie, ale trzeba tutaj zaznaczyć, że jest to myszka głównie skierowana dla osób, które naprawdę, ale to naprawdę mają bardzo małe dłonie, bo spójrzcie, jeżeli ja swoją dłoń położę na tej myszce, no to <laughs> dwie myszki raczej bym nie wziął do dłoni, ale no jest ona naprawdę bardzo, bardzo mała, więc jeżeli ktoś ma małe dłonie i lubi grać clawem, no ta myszka będzie dobra, ale przykładowo dla osób, które mają już te większe dłonie albo osób, które grają fingertipem, jakby ktoś nie wiedział, ten chwyt fingertip jest to chwyt, którym często możecie zobaczyć u Donka. Myszkę się po prostu chwyta tak, to ta myszka do tego typu chwytu jest naprawdę idealna. Z tego względu, że nawet tutaj macie takie lekkie wżłobienie, które pozwala Wam bardzo przyjemnie ułożyć Wasz kciuk i macie bardzo dobry dostęp, jeżeli chodzi o te przyciski boczne. Więc jeżeli trzymasz w taki sposób myszkę, no to ta myszka będzie najlepszym wyborem dla Ciebie, nawet w porównaniu do Zaopina czy Incotta, no bo te myszki są dużo większe, więc tutaj ta myszka będzie naprawdę top, top dla Ciebie, jeżeli masz fingertipa. Jeżeli masz clawa, to też tutaj te dłonie nie mogą być zbyt duże, no bo ten chwyt nie będzie już taki stabilny i komfortowy. Fingertip, no dla mnie tutaj to w zupełności odpada. Może dla jakichś małych dzieci <laughs> bym tą myszkę polecił, jeżeli chodzi o samego fingertipa. No albo może dla dziewczyny, o właśnie. Jeżeli twoja dziewczyna ma urodziny, chcesz jej sprawić prezent, to możesz kupić jej taką myszkę, a jeżeli ci się nie spodoba, to zawsze masz mychę. <laughs> Spoko? Spoko. Też jak grałem na tej myszce, nie było żadnej mowy o, że gdzieś mi nadgarstek bolał, mimo tego, że faktycznie ta moja dłoń musiała być trochę napięta, to jakoś to napięcie nie szło tutaj w miejsce nadgarstka i grało się naprawdę bardzo przyjemnie. Jeżeli chodzi o sterowanie tą myszką, czyli sterowniki, no to ja tutaj klasycznie pobierałem sobie te sterowniki ze strony internetowej. Wiem, że jest problem ze znalezieniem tych sterowników, wiem, że w ostatnim odcinku z Zaopinem miałem to podlinkować, nie podlinkowałem.
Teraz to zaktualizuję, więc pod tamtym odcinkiem też macie link i w tym też Wam wrzucę link z pobraniem sterowników w opisie tego filmu. Ja pisałem po prostu Zaopin Z2 Drivers i tutaj był link do Reddita i tutaj jakiś miły pan wrzucił, skąd takie sterowniki można sobie pobrać. To będzie ten link i tutaj klikacie sobie tą wersję do pobrania. Ja te sterowniki oczywiście mam pobrane. Tak jak w przypadku było to Zaopina Z2, zbyt wiele tutaj nam się nie zmienia, poza tym, że przy ekranie bodajże ładowania macie informację, że macie myszkę Z1 Pro. Jeżeli chodzi o moje ustawienie, to debounce time mam ustawione na 0, to nie było żadnego problemu z tym, żeby gdzieś się pojawia dwuklik, więc tutaj jest naprawdę ogromny plusik dla Zaopina, że w żadnej tej myszce, którą korzystałem, nie było żadnego klika, tak jak było to w Akko przykładowo. Ja 800 dpi, 2000 Hz. Przerzuciłem się ostatnio na 4000 Hz. I w sumie możemy też sobie zobaczyć dzisiaj, jak te 4000 Hz będzie chodziło na tej myszce. Peak Performance mam ustawione, LOD na 1 mm, 0,7 mm można ustawić tylko w tej myszce z wersji Max, czyli z tym sensorem 3950. Motion Sync mam włączone. To jest trochę taka interpolacja, jeżeli gdzieś wasze połączenie między donglem a myszką jest niestabilne, no to jest takie lekkie przewidywanie waszych ruchów. Mam to włączone. Wiele osób gra z tym wyłączonym, ponieważ z włączonym tym motion synciem ta myszka chodzi troszkę inaczej, takie bardziej pływa, więc jeżeli chcecie, żeby myszka bardziej chodziła wam tak sztywno, no to wyłączacie motion sync, a jeżeli chcecie, żeby myszka wam tak może bardziej pływała, no to ten motion sync włączacie. 800 dpi mam ustawione, makrosy wyłączone, no i tutaj nic ciekawego się nie dzieje. Przechodzimy sobie standardowo do sprawdzenia, ile herców ta myszka i czy będzie stabilna. Ustawmy sobie 1000 Hz, wpisujemy mouse HZ checker, wchodzimy sobie na CPS test, no 1000 Hz bez problemu. W ogóle bardzo fajnie chodzi ta myszka z tymi ślizgaczami na tej podkładce, ale to mówię, trzeba jeszcze troszkę poczekać na test podkładek. 2000 Hz start, też stabilnie bardzo chodzi, więc sobie clearujemy. No i 4000 i zagram sobie chyba deathmatcha dzisiaj na 4000 Hz. Start. Również jest całkiem fajna ta wartość. No 8000 dla mnie jest mocno przesadzona, tym bardziej, że po pierwsze komputer obciążacie, po drugie bateria wam bardzo szybko spada, a po trzecie jest to bardzo, ale to bardzo niestabilne, więc widzicie, że naprawdę wszystko działa fajnie. I co sądzicie o tej myszce? Dajcie znak w komentarzu. No ja wam powiem szczerze, że byłem naprawdę ogromnie zaskoczony, jeżeli chodzi o tą myszkę, że ona jest, mimo tych swoich bardzo małych rozmiarów, no to naprawdę da radę na niej grać i to da radę grać na niej naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie, więc kolejny plusik dla tej myszki Zaopin Z1 Pro. I jeżeli chodzi o samo trakowanie tej myszki, czyli poruszanie tą myszką prawo-lewo, to tutaj jest naprawdę znowu idealnie, nie ma żadnych szarpnięć, nie miałem żadnych problemów, jeżeli chodzi o tracking tej myszki, nie pojawił się w żadnym momencie ani dwuklik, ani ta myszka jakoś randomowo nie skoczyła, więc na tej myszce też na pewno możecie polegać podczas samego grania.
Jeżeli chodzi o ranking tej myszki, moi drodzy, od samego początku, kiedy kupowałem myszkę Zaopina, miałem takie przeświadczenie, że no, jeżeli to jest marka Zaopin, no to raczej nie spodziewałbym się tego, że w którymś modelu ta myszka będzie bardzo mocno odbiegała, jeżeli chodzi o podzespoły czy o same materiały, niż jak to było w przypadku Zaopina Z2, no i się nie pomyliłem, więc ode mnie dla tej myszki ocena 9,5, więc już macie na ten moment 4 myszki, które mają ocenę 9,5 i teraz to od Was będzie zależało, którą myszkę sobie wybierzecie, bo teraz ja Wam jakby daję informację o tym, które myszki są fajne i które są podzespołowo i materiałowo są naprawdę bardzo dobre, a teraz sami musicie sobie określić, która myszka będzie dla Was najbardziej optymalna, jeżeli chodzi o sam kształt. Jeżeli chodzi o taką mój ranking myszek, na pewno nagram o tym oddzielny ranking i wtedy powiem Wam, na czym mi przyjemnie akurat grało, tylko no tak jak mówię, musicie wziąć pod uwagę, że mam bardzo duże dłonie. Moi drodzy, jeżeli chciałbyś, kochany widzu, jeżeli chciałbyś sobie zgarnąć taką myszkę, bardzo Cię proszę, żebyś zostawił komentarz pod tym odcinkiem. Zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję, jeżeli mogę Cię prosić, bo coraz bliżej jesteśmy tej liczby 3000 subskrybentów. Będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Zapraszam Cię również, żebyś był aktywny pod każdym moim filmem, bo praktycznie pod każdym filmem jest coś do zgarnięcia poza jakimś tam materiałem, w którym są do zgarnięcia, przepraszam, w którym są jakieś szoty po prostu z Twitcha. Więc będę ogromnie wdzięczny. Dziękuję za oglądanie i wpadajcie na kolejne filmy.